Dużo zadawaliście takie pytanie. Naprawdę Koreańczycy jedzą psy?
Tak, w ostatnim filmiku poruszaliśmy temat Korei Północnej. Temat, który też Was bardzo interesował, też taki trudniejszy temat. I dzisiaj będzie podobnie trudny temat, czyli jedzenie psów w Korei.
Tak.
Tak, bo to też Was bardzo interesowało.
Tak, dlatego do kolejnej pogadanki Koreanki z Bartkiem.
Koreanki, dokładnie. Tak, plus Bartek.
Tak, dlatego jesteście ciekawi? Zaczynamy! No dobra, takie pytanie i trudny temat. I już ja dużo słyszałam takie pytanie i ja nie chcę uciekać. Ja chcę powiedzieć dokładnie, jaka sytuacja teraz w Korei i trochę historycznie, nie?
Tak, chcemy wytłumaczyć tą sytuację właśnie z tym jedzeniem psów. Historycznie, jak to było, kulturowo, jak to się działo, jak zmienił się pogląd Koreańczyków na jedzenie psów. Też chcę po prostu poruszyć ten temat, bo często jesteście po prostu tym zainteresowani, plus często też są niegrzeczne komentarze i tu też chcemy właśnie o tym wspomnieć, no, że komentarze typu jak na przykład Midzin coś je na filmiku, to a wy jecie psy, ha, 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 albo idź zjedz psa.
Niegrzeczny komentarz. No. Naprawdę, kto można zastanawia albo jest ciekawy, dlatego pytanie, naprawdę jedzą? Albo w Korei jest takie jedzenie, takie pytanie normalnie, można tak pytać.
Tak, tak.
Ja też nie tak obrazam, nie? To po początku, ale na przykład, jak Bartek powiedział, nie? No to jesteś z Korei, <laughs> aha, czyli tutaj Korea jest coś nie?
No, albo coś jest na talerzu i ktoś pisze, o, pewnie pies.
No, coś takiego, nie?
No, coś takiego, nie?
To wtedy już nie jest fajnie komentarz.
Więc tak, dokładnie, dlatego Midzin chce tutaj razem ze mną wytłumaczyć Wam po prostu, jak wygląda dzisiaj obecnie sytuacja i jak to sytuacja się zmieniała na przestrzeni lat.
Tak, najpierw historia. Dlaczego Koreańczycy jedzą, czyli jedliśmy
Psy.
psy, tak?
Mhm.
Bo dawno, dawno temu to wtedy pies też tak samo jak krowa albo kogut, kura, no albo świnia, nie?
Kura, świnia. Mhm.
Ale świnia chyba wtedy trochę trudno znaleźć, nie wiem, to no Korei, a to bardziej krowa, ale krowa musi pracować, nie?
W Korei. Tak, na polu, dokładnie.
No, a potem Kura, to wtedy jajka i jeszcze za mała.
Znosi jajka. Mhm. Tak, jest za mała, żeby wykarmić całą rodzinę.
Tak, całą rodzinę. Wtedy naprawdę koreańska rodzina tak bardzo duża, nie?
Dużo.
Nie aż tak teraz.
Mhm.
Dlatego, no, pies co robi? Siedzi bardziej pod domem, nie?
Mhm.
I czasami można tego pilnować dom, ale jeżeli nie tak trzeba, nie tak musi być, to wtedy możemy jeść.
Pilnować dom. Mhm.
Wtedy tak robiliśmy.
Mhm. Tak.
I tak mało znaleźć mięso wtedy, nie? Tak dawno, dawno temu jesteśmy takie biedni i tak trochę trudno znaleźć mięso, to wtedy no.
Tak. Mhm. Ja tą sytuację zawsze też tak porównuję z koniem, tak? Że na przykład koń był bardzo drogim zwierzęciem w Korei i też było ich mało i po prostu na przykład w Korei nie jadło się mięsa koni.
Mhm.
Tak?
Ale ja słyszałam, gdzie można jeść, ale to jest nie takie popularne, to takie wyjątkowe jedzenie.
Tak. Popularne właśnie, bo zazwyczaj tak, a na przykład właśnie gdzieś tam w Mongolii, czy nawet w samej Polsce mięso z konia jadło się normalnie.
U nas nie.
No właśnie, dokładnie.
No.
I no, na przykład i tak mi się wydaje, że właśnie tak jak mówisz, w Korei wcześniej tak pies był postrzegany jako dokładnie podobne zwierzę hodowlane jak krowa czy kura, tak?
Mhm. I wtedy w Korei pies jest po prostu pies, nie taki pet.
Nie jako zwierzę domowe. Nie był traktowany, pies nie był traktowany jako zwierzę domowe.
No.
Tym bardziej, że jeszcze jakoś kulturowo pies był zawsze takim negatywny, no tak, negatywny miał wydźwięk, to słowo, znaczy znaczenie tak jakby. No, u nas też w Polsce trochę tak było, ale na przykład właśnie jak mamy jakieś przekleństwa koreańskie.
Tak, zawsze połączymy, dodawamy do słowy ke.
Okej, czyli pies.
Tak, pies. Tak, dlatego na przykład kur, to wtedy dodawamy pies.
Tak.
Albo, co jeszcze można? Pipier, do tego też dodajemy g. Tak, pies.
Tak, tak.
Tak my robiliśmy, tak tworzyliśmy.
Tak. Mhm, mhm. Ale w Polsce jest tak samo, że na przykład pies miał taki trochę bardziej negatywny wydźwięk, bo na przykład są ludzie, którzy mają na nazwisko kot, ale nie ma ludzi, którzy mają na nazwisko pies. Tak samo mówi się jakieś, na przykład teraz mi przychodzi do głowy pies na baby. To też jest określenie pejoratywne. Chyba dobrze wypowiedziałem to. <laughs> Właśnie negatywny ma wydźwięk, to określenie. No i właśnie, a to jest, tak, no.
Tak, dlatego wtedy nie było aż tak teraz, nie? Dopiero zaczęli chyba w lata 90., to wtedy nagle tak popularny.
Stało się po prostu psy w domu.
Hodować ps w domu, tak?
Tak, jako zwierzę domowe.
Dlatego, no, dlatego, o, pies to jest naszą rodziną, tak?
Mhm. Tak, no.
Dlatego od tego dnia, od tego czasu, tak coraz, coraz w Korei też dużo osób mówią, teraz nie możemy jeść albo nie jedz, już nie jedz, tak?
Czasu.
Jest tutaj tak, teraz dużo jedzenia jest i jesteśmy trochę polepsi niż kiedyś, nie tak było to jak biedny, dlatego mamy dużo jedzenia i można zamiast tego, tak, jeść coś inne jedzenie, dlatego nie jedz.
Mhm.
I nawet ja też widziałam jakiś filmik albo zdjęcia, to wtedy naprawdę takie mieście, nie? Jak to...
Tak, są źle przetrzymywane te zwierzęta. W małych klatkach, w złych, bardzo złych warunkach są przetrzymywane te zwierzęta.
No, to bardzo taki chory, nie?
Mhm.
Dlatego dużo osób więcej, tak, coraz więcej mówią o tym i w Korei też kiedyś było bardzo, bardzo dyskusja i tak pół i pół. Ktoś tak bardzo mówi, to jest tylko jedzenie, a ktoś mówi, ale to jest, pies też jest
Częścią rodziny, w sensie, że jest no, zwierzęciem domowym, tak?
życia, to taki, no, dlatego tak razem tak, czyli na siebie tak kłóciliśmy, a teraz moim zdaniem trochę więcej osób tak myślą, to trochę nie musimy jeść.
Osób. Mhm. Tak, znaczy nawet jeżeli teraz już pojedziecie do Korei, jesteście w Korei, to restauracji, w których możecie zjeść psa, naprawdę ciężko jest je znaleźć.
Bo teraz mało osób jedzą i nadal tylko stari ludzie można tak nadal tak szukają, ale naprawdę coraz, coraz młodzi ludzie nie tak jedzą, tak?
Młodszy.
Nie ma takiego doświadczenia i nawet ktoś jadł tylko raz albo dwa razy, ale nie lubi, albo po prostu po co?
Mhm.
Mamy dużo takie pyszne, omnomnom jedzenie mamy, a dlaczego akurat jemy pies, nie?
Mhm, tak.
Dlatego coraz mniejsze i wydaje mi się, chyba później, nie wiem, w przyszłości naprawdę tak mało, nie wiem, 1% albo 0,1, no.
Albo w ogóle może tak. Tak, no, tak, no rozumiem. Znaczy, no bo właśnie tych restauracji w Korei jest coraz mniej, coraz trudniej je znaleźć, albo często na przykład te restauracje nawet nie mają w menu, często mają ukryte. To też może się tak zdarzyć, że mają ukryte to danie.
To, bo dlaczego tak wygląda? Bo wszyscy teraz tak patrzą, jedz, ty jesz, a tutaj jest taka restauracja, to wtedy uciekają albo nie, wychodzą, nie?
Tak, patrzą na ręce po prostu, czy jesz. Tak, że na przykład w Korei powoli robi się podobna sytuacja, może trochę jak u nas.
Dlatego, ale tak, to jest prawda, my jedliśmy kiedyś tak bardzo, tak to było popularne jedzenie i trochę Zdrowe jedzenie, tak my myśleliśmy, ale teraz coraz, coraz mniejszy i może ludzie nie tak jedzą.
Myśleliśmy. Właśnie przez tą sytuację historyczną, albo na przykład sytuację właśnie, złą sytuację w kraju kiedyś, na przykład kiedy nie było nic do jedzenia. W różnych krajach kiedyś jadło się dziwne jedzenie, dokładnie tak.
Coś tak, no dziwne jedzenie, tak, coś takiego.
Tak, na przykład tak jak powiedziałem, że na przykład w Korei się nie jadło koni, w innych krajach się je konie. Tak samo na przykład w Polsce często dużo osób do dzisiaj uważa, że jedzenie owoców morza jest dziwne i na przykład krewetki nie wyglądają apetycznie i nie lubią na przykład. A w innych krajach to jest normalne. Tak samo powiedzmy jakieś jedzenie ślimaków we Francji dla nas też to jest dziwne.
No.
Po prostu tak było kiedyś w Korei.
Taka, no, kiedyś tak było w Korei i to po prostu taka stara kultura, stara historia, nie?
Jeżeli właśnie chodzi o też hodowlę psów, to nie poruszamy dzisiaj właśnie tego tematu, że one są przetrzymywane w bardzo złych warunkach, w bardzo małych klatkach, że aż serce się kraja.
Mhm. Tak, tak.
Tylko mówimy dzisiaj tutaj a propos właśnie historii i kultury i Mijin po prostu chciała odpowiedzieć prosto z mostu, że czy jedli, czy jedzą i jak wygląda teraz dzisiaj sytuacja, bo wiadomo, że nie tylko psy, ale dużo zwierząt innych, na przykład też właśnie hodowlę krów, czy świnek, czy innych zwierząt.
Tak, prosto. Po prostu my nie chcemy sądzić do kogoś, tak?
Tak. Mhm.
Po prostu jedzenie, jedzenie, tak? I kiedy tak jedliśmy, a teraz trochę mniejszy, tak historia tak była i taka była kultura, tylko to.
Mhm.
No jak wam się podobało, moje kochane kolusieczki, takie pogadanki, koreanki z Bartkiem. <laughs>
Tak, jeżeli chcecie, żebyśmy poruszali jeszcze jakieś inne, na przykład trudniejsze tematy z Midzinką,
Albo chcecie znać o Korei, nie?
tak, coś wiedzieć o Korei, tak, to piszcie w komentarzach, to może uda się nam nakręcić filmik na jakiś inny, interesujący was temat.
To wtedy. Mhm.
No mam nadzieję, że taka seria też wam się spodoba.
Tak, dlatego łapki do góry i nie hejtujcie się, tak?
Tak, bo my dzisiaj mówiliśmy, tylko tłumaczyliśmy historię i tak jakby kulturę, z czego to wynika. Nie oceniamy nikogo.
Mhm.
Tak, to jest po prostu tak.
Tak.
Mhm.
Dobrze. No to nie zapomnij jeszcze suba też i do zobaczenia w następnym filmiku. Tak. Pa!
I love you, I love you. 난 정말 네가 좋아.